Bardzo serdecznie witam wszystkich gości przybyłych na wystawę zatytułowaną Sztuka Wiatrów.
Każdy z nas marzy, żeby być artystą po trochę. I jeśli to zdarza się jeszcze jako pasja, którą możemy realizować ze swoim zawodem, to jest szczęście.
Pan Marek Wiatr ukończył Wydział Wokalno-Aktorski w Akademii Muzycznej w Krakowie w klasie śpiewu profesor Heleny Schubert-Słysz. Następnie kształcił się w Weimarze na kursach mistrzowskich u światowej sławy barytona Pawła Lisicjana. Uczył się jednocześnie malarstwa u artysty malarza Stanisława Kochanka, a potem w Krakowie u profesora Alojzego Siweckiego. Koncertuje w kraju i poza jego granicami. Ma w swoim dorobku ponad 30 wystaw zbiorowych i indywidualnych w Polsce i za granicą.
Z dumą i satysfakcją chcę powiedzieć, że Tomasz Wiatr, będąc adeptem urologii, jest tym, którego postęp zawodowy obserwujemy wszyscy i jest on wynikiem nie tylko jego ogromnej pracowitości, ale i uzdolnień i potencjału intelektualnego i chirurgicznego, którym dysponuje. I tak jak malarstwo Przybyszewskiego zainspirowało Virchowa do wielkich rzeczy, tak my staramy się być jeszcze bardziej delikatni w obliczu talentu Tomasza Wiatra. Tomasz, dziękujemy Ci bardzo za to.
Oprócz tego, że jestem przede wszystkim lekarzem i to dobitnie chciałem podkreślić, bo to jest mój zawód, to jest moja pasja, to jest całe moje życie, to jeszcze jest rysunek, prawda, zabawa rysunkiem, ja to tak nazywam, którym też się pasjonuję. Wielokrotnie byłem pytany na temat tego, czy medycyna, czy sztuka. Szczęśliwie nie muszę wybierać. Udało mi się to pogodzić i jestem szczęśliwcem, który nie musi wybierać, tak samo jak tato nie musiał wybrać między sztuką, znaczy malarstwem i muzyką, bo pogodził to, tak i ja godzę medycynę i sztukę, a sztuka uczy mnie wrażliwości, którą potem przekazuję, będąc lekarzem.
Miłego oglądania wspaniałych obrazów, panie profesorze, wystawę za
uważamy otwartą. Zapraszamy.
Konfrontacja musi być.